Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać Forda Fairlane pięćset Galaxie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Zapraszam do oglądania. Ford Galaxie, produkowany w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery, to model klasy średniej-wyższej, który cieszył się dużą popularnością zarówno wśród kierowców, jak i amerykańskiej policji, co świadczy o jego niezawodności. Auto oferowane było w kilku wersjach silnikowych oraz z trzema różnymi skrzyniami biegów, dwoma automatycznymi i jedną trzybiegową manualną. Wnętrze auta zachwycało przestronnością i komfortem, oferując dwie jednoczęściowe kanapy wykonane z wysokiej jakości skórzanej tapicerki. Galaxie wyróżniał się na tle innych modeli Forda z tego okresu nie tylko największym wymiarowo nadwoziem, ale także bogactwem chromowanych ozdobników, które nadawały mu elegancki i prestiżowy wygląd. Wartość dobrze zachowanego egzemplarza Forda Galaxie szacuje się na około trzydzieści jeden tysięcy dolarów amerykańskich, co czyni go nie tylko ikoną stylu z tamtych lat, ale także atrakcyjną inwestycją dla kolekcjonerów klasycznych samochodów.